Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Z historią przez życie. Dziś przejdziemy do omawiania systemu wiedeńskiego, jaki zaczął funkcjonować w Europie po roku 1815. Zapraszam serdecznie. Kiedy zagrożenie ze strony Napoleona Bonapartego zostało raz na zawsze zażegnane latem 1815 roku, obrady Kongresu Wiedeńskiego zostały ponownie wznowione i w ich trakcie zaczęto podejmować najważniejsze i najbardziej kluczowe decyzje, które miały ukształtować ostateczny charakter układu politycznego w Europie po upadku napoleońskiej Francji. Obrady Kongresu Wiedeńskiego od samego początku były jednym wielkim spotkaniem na szczycie, gdzie spotkali się ze sobą przedstawiciele, dyplomaci i politycy z prawie wszystkich największych mocarstw europejskich, które wspólnie miały wytyczyć nowe granice w tej nowej, powojennej Europie. Spośród najważniejszych polityków i dyplomatów, którzy reprezentowali poszczególne mocarstwa europejskie w roku 1815, do najważniejszych nazwisk należą m.in. Klemens von Metternich, który był głównym reprezentantem Austrii w trakcie obrad Kongresu Wiedeńskiego i który najbardziej spośród wszystkich polityków i dyplomatów domagał się przywrócenia takiego układu sił politycznych w Europie, jakie panowały przed wybuchem Wielkiej Rewolucji Francuskiej z 1789 roku. Starania Metternicha zostały zrealizowane tylko częściowo, gdyż nie dało się w pełni przywrócić takiego ładu i porządku, jaki panował w Europie przed Wielką Rewolucją Francuską czy wojnami napoleońskimi. Stronę brytyjską w trakcie obrad Kongresu Wiedeńskiego reprezentował Arthur Wellesley, który najbardziej spośród wszystkich polityków i dyplomatów opowiadał się za polityką równowagi sił, która gwarantowałaby, że poszczególne mocarstwa europejskie równoważyłyby siebie nawzajem pod względem siły politycznej, gospodarczej czy militarnej, aby nigdy więcej w Europie nie doszło do wybuchu takiej wojny na taką skalę jak wojna napoleońska. Jednocześnie dbał o to, aby interesy Wielkiej Brytanii na morzu pozostały niezachwiane i aby Wielka Brytania dzięki temu utrzymała dominującą pozycję, jeśli chodzi o jej zamorskie kolonie, posiadłości czy szlaki handlowe przebiegające przez poszczególne morza czy oceany.
Oprócz niego stronę brytyjską reprezentował także Robert Stewart, który opowiadał się za dokładnie tą samą polityką, co jego poprzednik. Stronę rosyjską w trakcie obrad Kongresu Wiedeńskiego reprezentował car Aleksander I Romanow, który był jedynym spośród wielkich monarchów europejskich, który osobiście uczestniczył w obradach Kongresu Wiedeńskiego. Aleksander Romanow starał się przede wszystkim o to, aby Rosja uzyskała z obrad Kongresu możliwie jak najwięcej pod względem wpływów politycznych, gospodarczych czy terytorialnych. Oprócz niego jednak stronę rosyjską w obradach Kongresu Wiedeńskiego reprezentował także polityk i dyplomata polskiego pochodzenia, jakim był Adam Jerzy Czartoryski. Oprócz strony rosyjskiej starał się on w obradach Kongresu Wiedeńskiego reprezentować także interesy narodu polskiego. Czartoryski zdawał sobie sprawę z tego, że Polacy znajdują się w bardzo niekorzystnej sytuacji politycznej z powodu swojej wcześniejszej przynależności do bloku napoleońskiego. Przez prawie cały okres trwania wojen napoleońskich Polacy byli jednymi z najbliższych i najgorliwszych zwolenników Napoleona, co teraz po upadku cesarza Francuzów stawiało ich w bardzo niekorzystnej sytuacji politycznej. Adam Jerzy Czartoryski wiedział, że w zaistniałej sytuacji politycznej Polacy nie mają szans na utworzenie swojego własnego, niepodległego państwa. Dlatego starał się on przynajmniej o to, aby Polacy w tej nowej sytuacji politycznej mogli uzyskać przynajmniej częściową autonomię i niezależność w ramach trzech mocarstw zaborczych. Stronę pruską w obradach Kongresu Wiedeńskiego reprezentował z kolei doświadczony dyplomata Karl August von Hardenberg, który chciał, aby Prusy po zakończeniu wojen napoleońskich wybiły się na pozycję jednego z wiodących mocarstw europejskich, co w znacznej mierze mu się udało, czego najlepszym przykładem mogło być powołanie do życia Związku Niemieckiego, luźnego związku państewek niemieckich, które zostały utworzone właśnie w ramach Kongresu Wiedeńskiego, a w którym to wiodącą rolę odgrywały właśnie Prusy, co miało mieć daleko idące konsekwencje dla wszystkich państewek niemieckich, zwłaszcza w drugiej połowie XIX wieku. Stronę francuską z kolei w obradach Kongresu Wiedeńskiego reprezentował równie doświadczony dyplomata Charles Talleyrand, który w tych obradach reprezentował blok dynastii Bourbonów, która po upadku Napoleona odzyskała władzę na terenie państwa francuskiego. Charles Talleyrand starał się przede wszystkim o to, aby Francja utrzymała status europejskiego mocarstwa, nawet pomimo bycia przegraną stroną w wojnie napoleońskiej, co w znacznej mierze mu się udało.
Kiedy obrady Kongresu Wiedeńskiego dobiegły końca, w Europie po roku 1815 wyłonił się zupełnie nowy porządek polityczny, który współcześni historycy nazywają porządkiem wiedeńskim i który utrzymywał się nieprzerwanie na terenie Europy od momentu zakończenia obrad Kongresu Wiedeńskiego aż do wybuchu I wojny światowej w 1914 roku. Na mocy decyzji, które podjęto w trakcie Kongresu Wiedeńskiego, wyznaczono zupełnie nowe granice, rozwiązano wszystkie pozostałości dawnych napoleońskich urzędów albo państewek, takich chociażby jak Księstwo Warszawskie, które zostało podzielone między mocarstwa zaborcze Polski, czy rozwiązano istniejący do tej pory na terenie państewek niemieckich Związek Reński, który utworzył Napoleon Bonaparte, a w jego miejsce powstał wspomniany już przeze mnie wcześniej Związek Niemiecki, w którym wiodącą rolę zaczęły odgrywać przede wszystkim Prusy. Jednakże trzema najważniejszymi postanowieniami Kongresu Wiedeńskiego, które stały się niejako filarami nowego porządku wiedeńskiego, była tak zwana restauracja, legitymizm oraz równowaga europejska. Restauracja zakładała, że poszczególne monarchie, dynastie królewskie lub cesarskie, które zostały obalone w Europie za lat rewolucji francuskiej czy wojen napoleońskich, zostaną przywrócone na europejskie trony, co zaowocowało m.in. tym, że we Francji władzę odzyskała dynastia Bourbonów, która została obalona w trakcie Wielkiej Rewolucji Francuskiej po ścięciu króla Ludwika XVI w 1793 roku. Legitymizm z kolei zakładał, że władza królów i cesarzy w Europie jest święta i nienaruszalna, co miało być gwarantem dla wszystkich władców europejskich, że nie dojdzie do żadnych kolejnych wielkich powstań i rewolucji na taką skalę jak Wielka Rewolucja Francuska. Z kolei równowaga europejska zakładała, że wszystkie poszczególne mocarstwa europejskie będą się nawzajem równoważyć pod względem siły politycznej, gospodarczej i militarnej, aby żadna z nich nie uzyskała hegemonii nad wszystkimi pozostałymi, tak jak próbowała to zrobić Francja za rządów Napoleona, co miało tym samym zapobiec pogrążeniu się Europy w kolejnej niszczycielskiej wojnie na taką skalę jak wojna napoleońska. Ostatecznym gwarantem podtrzymania postanowień Kongresu Wiedeńskiego i utrzymania tego nowego ładu politycznego w Europie po roku 1815 miała być organizacja znana jako Święte Przymierze.
Inicjatorem powstania Świętego Przymierza był car Aleksander I Romanow, który uważał, że powinna powstać taka organizacja, która będzie stać na straży postanowień Kongresu Wiedeńskiego i która będzie zrzeszać w swoim szeregach wszystkie wiodące mocarstwa europejskie. I tak po roku 1815 w skład Świętego Przymierza poza samą Rosją weszły również Austria, Prusy, a w późniejszych latach także Francja. Wielka Brytania wprawdzie nie dołączyła do Świętego Przymierza, ale udzieliła mu cichego przyzwolenia i przychylności dla idei, za którymi Święte Przymierze się opowiadało. Jak więc widać, po roku 1815 Europa ruszyła w zupełnie nowym kierunku, jeśli chodzi o dotychczasową politykę, jaką przyjęły mocarstwa po zakończeniu wojen napoleońskich. Podsumowując, w obradach Kongresu Wiedeńskiego brali udział reprezentanci prawie wszystkich wielkich mocarstw europejskich, dyplomaci, politycy i monarchowie z niemalże całej Europy. Wiodący głos miały największe mocarstwa ówczesnej Europy: Rosja, Austria, Prusy, Wielka Brytania i ponapoleońska Francja. Stronę austriacką reprezentował Klemens von Metternich, Rosję reprezentowali car Aleksander I Romanow i polski dyplomata Adam Jerzy Czartoryski. Francję po upadku Napoleona reprezentował dyplomata Charles Talleyrand, z kolei Prusy reprezentował polityk i dyplomata Karl August von Hardenberg. Wielką Brytanię z kolei reprezentowali Robert Stewart i Arthur Wellesley. Na mocy Kongresu Wiedeńskiego rozwiązano Związek Reński i zastąpiono go Związkiem Niemieckim. Księstwo Warszawskie przestało istnieć, a ziemię Polski na powrót podzielono między mocarstwa zaborcze, choć w granicach zaboru rosyjskiego utworzono Kongresowe Królestwo Polskie, które było próbą wypracowania kompromisu pomiędzy niepodległościowymi ideałami, jakie przyświecały Polakom, a interesami mocarstw zaborczych. Francja oddała wszystkie zdobyte przez nią tereny za panowania Napoleona. Przywrócono również we Francji panowanie dynastii Bourbonów. Na mocy Kongresu Wiedeńskiego wprowadzono zasady legitymizmu, restauracji oraz równowagi sił, nazywanej również zamiennie równowagą europejską. Z inicjatywy Rosji powołano do życia Święte Przymierze, które miało stać na straży porządku wiedeńskiego. Jego pierwszymi członkami zostali Rosja, Austria oraz Prusy, a w późniejszych latach do Świętego Przymierza dołączyła również Francja. I to by było wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.